Witam w drugiej części materiału z Half-Life'a, gdzie dokończyłem po prostu mój odcinek zerowy, który nie spodziewałem się, że taki długi będzie. Miłego oglądania. Nie, rozstrzelali ich. No, otwieraj. To nie jest źle, że się otworzył. Ja już chciałem ci pomóc. Gdzie oni to działko mieli tam? O, nie zauważyłem cię.
Station twelve, come in.
Trafić nie mogę, ale jak zrobię za mocny ruch, to zrobię trzysta sześćdziesiąt.
Station eight, you copy? Station eight, are you there? Repeat, they're filling the underground with manpacks.
Coś tu trzeba było zrobić, czy po prostu z nimi walczyć? Bo nie pamiętam. Chyba po prostu walczyć na razie. No nie, zrzucili beczki na mnie. O shit. Co ja mam zrobić? I mean, chyba było trzeba tutaj się udać? Czy coś takiego? A, bez kitu. Dobra, to ja chyba nawet walczyć nie musiałem. Tych też w sumie nie muszę bić. Bo mogę przejść raczej. A. Nie ma tak łatwo. Myślałem, że hitbox nie złapie tego.
Over here!
No co?
Keep going, friend. That station was but there's others up ahead.
No to po co mnie zatrzymujesz? Dawaj mi suppliesy.
Tu beczuszki, tu się gdzieś nie płynęło czasem? Nie. <clears throat> Nie, chyba nie. A, beczki musiały wybuchnąć. Muszę pamiętać, że Half-Life jest mocno skryptowany. Supply jeszcze sobie wezmę. Mm, beczki mogę wyrzucić po prostu. A właśnie, bo to ślisko było. Czekaj, ją było trzeba chyba podpalić, nie? O. Dobra. So far, so good. <laughs> Most mnie zabił. Czy coś. Zostałem zabity przez spadający most. Ej, no bo umieram znowu. Ła, cztery H P. Jeszcze quick save'a zrobiłem, nie? I jeden H P. Dobra, pod wodą chyba mnie nie ten, nie trafią. Tak mi się wydaje. Gdzie mam iść? Tutaj gdzieś. Ja mam jeden H P. I zrobiłem quick save'a, jak miałem cztery. To ja tu nawet nie wyjdę. To gdzie mam iść? Nie czaję. Dobra, ale nie jest od quick save'a. Niech te beczki sobie wybuchną. Oj. Więcej tych beczek zrzucili? Jeszcze nie. Dobra. Kurde, ile ich tu jest?
Jeszcze nie umiem chodzić po drabinie, flashbacki z tego, z Gothica. Czekaj, czy ja nie musiałem z tego przeskoczyć tu czasem? A, tu jest pochyła. Dobra. Pochylnia. To jakbym jeszcze umiał tu wskoczyć, byłoby zajebiście. Oleję ich, bo to taki po prostu brain rot, strzelanie do nich. No kurde. Nie brain rot, tylko no coś w tym stylu. Takie po prostu. Aktywacja neuronów trochę, bo nie trzeba strzelać do wielu osób w Half-Life w sumie. Wiele rzeczy da się przebiec. Już myślałem, że mi skraszowało. Mm, dobra, tu było coś tego typu, że było trzeba na tą pochylnię cegieł nawalić, tak? Pamiętam, jak dużo czasu kiedyś nad tym siedziałem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Nie wpadłem na to, że naprawdę tutaj wystarczy cegły postawić. Aż przeważą. W ogóle Half-Life to była... Bo w Half-Life'a zupełnie kiedyś grałem. I dla mnie takie mechaniki to było wow. Że tak się da w grze zrobić, że jest fizyka. Jak wcześniej moją grą był Minecraft, gdzie fizyka wiadomo jaka tam jest. A później masz takiego Half-Life'a, gdzie układasz sobie cegłówki na pochylnię, tylko po to, żeby wejść dalej. Chciałem zrobić cały chapter, ale to będzie troszkę długi odcinek, ale zobaczymy. Ile mi to jeszcze zejdzie. Może podzielę na dwa ewentualnie. A, nie w tą stronę miałem iść. No dobra, to idę w drugą. Kurde. Dobra. Tam była lambda, ale czy coś tam jest? W sumie tam będzie H P. O. Dobra, tam nie idę. Nie muszę. Tutaj są te gnoje. Padły? Chyba. Dobra, na kucaka polecę. Te złapały odłamki jakieś.
Tu znowu sztuczka z flammable beczką. Raz, dwa. To powinno starczyć. O właśnie. Dobra. Nalajcie. Pokonane te. Zapomniałem, jak one się nazywały. Wiem, że miały nazwę chyba podobną do Bionikli, ale jak się nazywały, to nie pamiętam. Tu coś jest? Chyba. Takie jest wczytywanie. Okej. To chyba gdzieś był koniec tego rozdziału w końcu.
Protecting these onto us. They're tearing up the railroad, covering our tracks. Looks like last one through.
No już tam idę. A ty zaskoczyłeś.
Too bad he's not the guy they're looking for. Poor Sounds like they're calling every C P unit in City seventeen.
No.
Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You'd better get going before they sweep through here. Oh, shit! Too late!
Dobra, były te gnoje. Ja chyba z łomu łatwiej było. Actually.
That was a close call.
I tu nic nie ma. Ale one głośne są. Masakra. Ale pokonana z łatwością. Ła.
Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Dostałem beczką. Aż mi się kombinezon odezwał. Dobra, to jest zwykła beczuszka. Nie wiem, czy te gnoje tu jeszcze będą. Chyba nie. O, w końcu będą mieli chyba nową broń dla mnie. Dobra, i co mamy? Mamy S M G. Super. Y, tu się robiło... Aha. Dobra. Czekaj, to jest po prostu takie, żeby sobie powietrze nabrać? No.
I tu jest jakieś wyjście. O, tutaj. A, to ten flashbang, to go olewam. Nie marnuję nawet amunicji na niego. O, fuck. No mogę tam przejść. Amunicję chcę. Dobra, jestem po drugiej stronie tego. Chyba byłem tam w środku. Tak? Kurwiasz mnie. Czekaj, tutaj miałem iść? Chyba nie. Chyba tam. No for real. Jeszcze para mnie bije. Mm. Tu była lambda, ale tu i tak chyba muszę iść. Czy nie? O, chyba jednak nie. Czekaj, tutaj? Czy ja stąd nie przyszedłem? Czegoś nie czaję. A, dobrze, jestem teraz po drugiej stronie. Omijamy beczunia i spieprzamy stąd. I mean, mogę je pobić złomu najlepiej. Amunicja mi się kończy do S M G. To już nie. I co, i to wszystko? Ty, zgubiłem się. Tu naprawdę nic nie ma? Czemu tu jest tyle kombinatu?
Gdzie ja mam iść? Stamtąd przylazłem, jestem tutaj. Tu rzucili beczki. Tu nic nie ma. Nie no, tu musi być coś. Albo jestem głupi. Aha, to był went. No bez kitu, bez latarki bym go nie zobaczył. Yy, dobra, bo tu była łamigłówka, której wiem, że nie lubiałem za dzieciaka, więc wyczyszczę te piły i będę tutaj kończył odcinek i zobaczę, czy będę robił następny. Bo wiem, że tutaj spędziłem kiedyś bardzo dużo czasu i chyba go zakończę w tym momencie. Dobra. To co, to ja sobie zapisuję normalnie ręcznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye.